Dzisiejsza uroczystość pokazuje to, że funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej chcą służyć i służą długo. Co prawda dyskutuje się w tej chwili nad nową formułą ustawy emerytalnej, która do tej pory dawała możliwość po 5 latach odejścia na emeryturę, oczywiście za o wiele niższe wynagrodzenie. Chciałbym tutaj, zwłaszcza do pana senatora, skierować słowa, które potwierdzają to, że strażacy chcą służyć i będą służyć. Jeżeli już ktoś 15 lat przesłużył, to raczej dotrwa do emerytury. Rzadkie są przypadki odejścia, ale to są przypadki ze względu na zły stan zdrowia lub inne okoliczności wynikające ze sfery <clears throat> pozasłużbowej. Samochody, które są efektem pracy poza naszymi zwykłymi obowiązkami i realizowaniem projektów Unii. Dzisiejsze działanie są troszeczkę mylnie nazywane gaśniczymi, pożarniczymi. Straż pożarna w ogóle troszeczkę, jak mi niektórzy mówią, źle się nazywa, bo w zasadzie powinna się nazywać służbą ratowniczą. Pakiet działań jest bardzo, <clears throat> bardzo, <clears throat> przepraszam, szeroki i gaszenie pożarów to jest mniej niż 50%. Większość działań to są działania z zakresu technicznego, chemicznego, ekologicznego, a nie tylko gaszenie pożarów, jak to zwykłoby o tym mówić, by mogło się wydawać.
Srebrnym medalem za długoletnią służbę młodszy brygadier Bartnik Jerzy, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Kołobrzegu.
Oznaczeni. Wstąp. Oznaczani. Wystąp.
Starszy ogniomistrz Sulipka Piotr z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Koszalinie. Brązowy medal za długoletnią służbę otrzymują starszy ogniomistrz w stanie spoczynku Babirecki Piotr, emeryt z Komendy. Starszy kapitan Gonciarz Adam.